Znajdujemy się przy organach Dominika Biernackiego, a konkretnie ukończony ten instrument został przez jego zięcia Truszczyńskiego. Instrument pochodzi z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, a dokładnie został poświęcony drugiego lutego tegoż roku. Przebył swoją historię dosyć burzliwą, przetrwał do dnia dzisiejszego w stanie nienaruszonym, co jest dla nas bardzo cennym, właściwie za niedługo zabytkiem. Za dwa lata obchodzimy jego osiemdziesięciolecie przecież w naszej parafii. Instrument w całości zachowany, jest to do nas, dla nas cenny instrument ze względu na jego pochodzenie. Jest to instrument polskiego budowniczego, jednego z najbardziej znanych budowniczych ówczesnych czasów. I ten instrument utrzymany w konwencji romantycznej jest właściwie jego jeden z ostatnich instrumentów utrzymanych w tej konwencji, co jest cenne dla organistostwa nie tylko na tym terenie, ale i w całej Polsce. Instrument ów posiada dwadzieścia jeden głosów rozmieszczonych między dwie klawiatury ręczne i klawiaturę nożną. Zaprezentuję Państwu kilka poszczególnych głosów z danej sekcji. I tego to w pierwszym manuale mamy głos podstawowy, jakim jest pryncypał ośmiostopowy, o szerokim, ciepłym, donośnym brzmieniu. Innym przykładem też z sekcji manuału pierwszego jest głos czterostopowy, flet czterostopowy, łagodny, cieńszy w brzmieniu. A w drugim manuale mamy jeszcze wyżej brzmiące głosy, jak na przykład róg nocny, dwustopowy. A w sekcji pedału mamy głosy o bardzo szerokim brzmieniu, bardzo ciemnym, mrocznym wręcz. Zaprezentuję Państwu głos subbas.
Tak oto pokrótce mogłem Państwu zaprezentować w tym krótkim czasie kilka zróżnicowanych głosów, jakie znajdują się w tym instrumencie.